Siemano. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym bombowym kanale.
Witamy.
Żywiecka z piekarnika. Tak sobie uświadomiłem, że tego właśnie nie było. W ogóle z pieka...
Wykończysz ten nasz piekarnik do reszty już.
A w ogóle z tego nowego piekarnika to w ogóle nie było. O Boże, trzeba go przetestować teraz pod kątem kiełbasy. I właśnie pierwsza kiełbasa, która będzie robiona w piekarniku, to będzie kiełbasa żywiecka w osłonkach F I pięćdziesiąt, białkowych, karmelowych. I będziemy musieli sobie zapeklować mięso. Będziemy to robić jutro. Bardzo prosta i naprawdę nie potrzeba wędzarni. Więc kochani, co będziemy potrzebowali do takiej żywieckiej z piekarnika?
Czego będziemy potrzebowali, a nie co będziemy potrzebowali.
Weź mnie nie poprawiaj, bo w zasięgu mojej ręki jesteś i ty, i nóż.
Ty też jesteś w zasięgu mojej ręki i nogi.
Rozumiesz? Ro- tak? No kopnij mnie. Pokaż. No i co, i co, i co, i co, i co.
Bo schowałeś.
<laughs> Nie sięgłaś. Słuchajcie. Jeśli chodzi o mięso, to będzie tak. Golonka i łopatka. Łopatka ładna, bardzo ładna bym powiedział. Tu takie tylko jest, to zaraz to skroimy. To jest krew, zwykły taka krew od tego.
No i się wydało, że wcale taka ładna nie jest.
To. Z tego to by szynkę zrobił nawet.
Ty to byś i dwie zrobił.
Nawet i dwie. Ile czego? Golonka tylna. Muszę sobie to wytrybować, czyli wyjąć kość i skórę ściągnąć i zważyć to. Tyle, ile będzie golonki, to dwa razy tyle dajemy łopatki. Tego jest tyle, że w zupełności wystarczy. Więc kochani, co robimy? Trybujemy, ważymy mięso, dajemy dwa razy tyle łopatki. Peklowane to będzie osobno, bo będzie inaczej to mielone. siedemnaście gramów peklosoli na kilogram i trzy gramy cukru na kilogram w dniu dzisiejszym. A jutro jeszcze przed mieleniem dodamy resztę przypraw. Tu mam peklosól i sól, yy, cukier. Piękna, ładna cukierniczka, cudowna, wspaniała, rewelacyjna. Oczywiście te przyprawy odmierzamy na ilość mięsa, więc ja się zabieram za trybowanie tej goleni i będę to peklował, więc myślę, że chyba jutro, co?
Ale co jutro?
Wrócę do moich kochanych widzów.
No na pewno jutro wrócisz, ty, ty nie wytrzymasz dłużej.
Po peklowaniu, no wiadomo, jak, no ja zrobię wam, zrobię wam przebitkę, tylko jak to będzie leżało w, tej, w tym pojemniczku. Tu będzie, o, tu będzie golonka, a tu będzie łopatka. No. Czemu to jest tak? Ten, tutaj grubo tego tłuszczyku.
No nie wiem.
No. Mamy radę. Słuchajcie, golonki równiutko sześćdziesiąt deko, dekagramów. Więc łopatki potrzebowałem jeden przecinek dwa kilograma, tak?
Tak.
Czyli w sumie mamy jeden przecinek osiem kilograma.
Yy, teraz będziemy to mielić, ale zanim będziemy to mielić, to pokażę Wam osłonki F I osiemdziesiąt białkowe kolagenowe. Yy, b, b, b. Trzy sztuki, takie nie za długie chyba, co? Czy, czy dwie?
No. Trzy takie krótsze, żeby było.
Dwie. To krótsze czy dłuższe w końcu, bo już czasami to cię nie rozumie. Kakao, kakao.
Może byś ty tak, żeby to się tak dało. Żebym powiedziała długie i długie będzie.
Ech, dobra, cukier, peklosól już jest. Przyprawy. Czosnek granulowany. Czosnku będzie trzy gramy na jeden kilogram i pieprz czarny grys. Tak, dokładnie grys. Też trzy gramy na jeden kilogram, ale to przy mieszaniu, więc wody nie będziemy dawać w ogóle. Słuchajcie, golonkę mielimy na trzy albo cztery milimetry chyba, a łopatkę, tak jak pokroiłem, tylko puszczamy przez ten ślimak, czyli taki gniotownik, żeby nam tak się po-, pogniotła. Tak to będzie wyglądało. Na razie sobie to tutaj do tej miski będę mielił, dlatego że golonki jest nie za dużo, to powinno jakoś tam pod boczek i będzie dobrze chyba, co? Mielima. Najpierw jedno, później drugie. Tak jest, pięknie idzie. To będzie całe takie spoiwo. To zaprawa klejąca. Tutaj chodzi o to, żeby te duże kawałki były takie porozrywane, żeby później w przekroju takie właśnie coś nam trafiało, czyli poklejone ładnie, ładna struktura, duże kawały mięsa, tłuszczu, a to wszystko nam ładnie sklei właśnie ta wcześniejsza golonka. Więc teraz to, za chwilę robot planetarny powoli do przodu. Osłonki się moczą, tak jak zdążyliście zauważyć na zdjęciu przed chwilą. Szybka robota i bez wędzarni. Przyprawy odmierzone na te jeden przecinek osiem kilograma. Pieprz, czosnek. Powtórzę jeszcze raz, wody nie dajemy. I teraz do robocika. I do pełnej kleistości. Pokaż dziurkę. Jeden, dwa i nawet trzy. I mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Kiedy będzie się kleiło, ładnie się to połączy z golonką. Przekładamy do nadziewary, osłonki i ciąg dalszy. Proszę, pięknie przeczyszczona dziureczka przy odpowietrzniku. O, wykałaczka przygotowana, waga też przygotowana. Nowe bateryjki kupiłem niedawno.
Jak zwykle wszystko ty kupiłeś.
Specjalnie wszystko kupiłem. I wychodzi jeden przecinek osiem kilograma na trzy, to wychodzi sześćset gramów. Tak mi tak wyszło.
I takie właśnie trzy kiełbachy robić będziemy. Tu przy piekarniku należy pamiętać o tym, żeby nieco więcej tej osłonki zostawało i nie nabijamy za ciasno. Ma być nabite, ale tak, żeby to było, zresztą zaraz wam pokażę, żeby wam to nie eksplodowało w piekarniku, bo czasami tak się zdarzało.
I tak się zdarzało.
zdarzało. O, widać, powietrza ma nie być i chyba na razie tak się to wszystko robi. Mam nadzieję, że za krótkich nie przyciąłem, co?
Nie wiem, to już twój problem.
Czekaj, ważymy.
Na mnie nie będzie.
Czekaj. E, ide, idealne, idealne przyciąłem. Jeszcze kaciupkę. Myślę, że będzie. Patrz na to, patrz na to i ucz się. sześćset dwadzieścia, tak zostawiamy.
Mm.
Widziałeś? To trzeba mieć oko.
No za dużo włożyłeś.
O, te dwadzieścia gramów. Patrz. Nigdzie nie ma powietrza. Piękna sprawa. Oczywiście też można sobie to wędzić, ale, ale tu chodzi o to, żeby pokazać w tym odcinku, że można sobie zrobić taką kiełbachę bez wędzenia, czyli w piekarniku. Zawiązujemy po mojemu jak zwykle. Czyli jak?
Zębami.
Yes, of course. Patrzcie. Jest nabita, ale nie jest tak, że aż wszystko trzeszczy. Po prostu jest idealnie, że nam nie pęknie. I takie trzy batoniki robimy. Kurczę, pięknie wyszło. Ja wykałaczkę sobie przygotowam, ale myślę, że niepotrzebnie. Za chwilę do piekarnika. Przy pieczeniu w piekarniku nie ma konieczności osuszania wędliny. Na razie mamy dwadzieścia stopni wewnątrz. Ustawione jest sześćdziesiąt stopni, sześćdziesiąt osiem. Teoretycznie jest to temperatura dla szynki łopatki, ale tej golonki jest niedużo, dlatego zakładam, że ta temperatura będzie odpowiednia. Słuchajcie, termometr wbijamy na szczycie, tu gdzie ta osłonka jest tak ściśnięta, luźniejsza, dlatego że jakbyśmy wbili tu gdzieś na górze, bo też można by tak, to podczas pieczenia, e, mogłaby nam ta osłonka walnąć, a tego nie chcemy. Dlatego teraz zamykam piekarnik, temperatura ustawiona, tu jest temperatura dziewięćdziesiąt stopni. Bezpieczna temperatura do, e, dla peklosoli jest, tempera-, jest stopni sto trzydzieści. Ustawiony jest piekarnik na góra-dół. Dowalamy termoobieg. Kręci się? Kręci. Zamykamy i cierpliwie czekamy. Termometr da nam znać, jak będzie gotowe. Potem oczywiście też nie parzymy, tylko gdzieś do porządnego wystudzenia, na przykład do lodówki i wielki test. Folią też wyłożyłem na dole, bo jakby coś tam się pobrudziło, to mógłbym tego nie przeżyć.
Gotowe. Podsunę moją brodę. A, przestało piszczeć, dobra. O, znowu sześćdziesiąt siedem. Przed chwilą było sześćdziesiąt osiem. Co jest? Momencik. O, jest dalej. Teraz podsunę brodę. Myślę, że słychać jak piszczy. Słuchajcie, zanim odniosę do wystudzenia, muszę powiedzieć o tym, że tam nastąpiła pewna pomyłka, dlatego że powiedziałem, że osłonki F I osiemdziesiąt. F I pięćdziesiąt, nie wiem z jakiej racji tak wyszło, że tak to powiedziałem. Na pewno mi operatorka pomyliła. A więc kochani, osłonki F I osiemdziesiąt. I to jest bardzo ważne i to też jest zależne od długości czasu pieczenia. Czym osłonka większej średnicy, tym dłużej będziemy to piec. W moim przypadku przy tych osłonkach zajęło to półtorej godziny do tych właśnie sześćdziesięciu ośmiu stopni wewnątrz. A więc ja teraz to wyłączam piekarnik, zostawiam to tutaj chwilę w tym piekarniku, żeby nieco przestygło i później w jakieś chłodne miejsce, później do lodówy, no i gotowe. Tak to właśnie wygląda ta właśnie żywiecka z piekarnika. Gotowe. To jest chyba, tak, ten ma dziurkę w środku, ten był mierzony termometrem. Nie patrzcie na moją deskę nieco pofatygowaną, bo ona trochę już przekroiła różnego mięsa i nie tylko na sobie. Dobrze, że się skapnąłem także, żeby o tych osłonkach powiedzieć.
No, żeby nie ja, to byś dalej
Chyba widzę, że to nie jest F I osiemdziesiąt, to takie ładnie się pomarszczyło, nie?
brnął.
Jak tak, jak...
No, jak taki.
No, co? Dobra, yy, słuchajcie, kroimy jedną sztukę. Piękna sprawa, widać już przez osłonkę ten pieprz.
A to nie możesz zacząć od tej, która jest nakuta?
Super. Myślisz?
I ruszona już?
No ale będzie zaraz, będziesz mówiła, że największą wziąłem, żeby jeść.
Naruszona?
Ja specjalnie to zrobiłem, żeby to była największa próbowana ta właśnie nakuta. Duży przekrój czy mały przekrój?
No duży, jak zawsze.
Jak zawsze, nie? Okej. Więc kochani, kroimy i zobaczymy, co jest w środku. Oczywiście to nie jest całonocne studzenie, to jest kilkugodzinne studzenie w lodówce, ale ta golonka...
A możesz ją tutaj z tej strony deski położyć bardziej? Dziękuję.
Tu? Dobrze? U- ułóż sobie, jak, jak ci będzie wygodnie tam. A tak chciałaś. A widzisz. Nie wiem, czy pod skosem to brać, czy jak. Pod skosem. Okej, no to patrzcie. Rewelacja. Piękna rzecz. Patrzcie, kilka plastereczków teraz.
Kurczę. Jestem genialny. Przyznaj to. Piękna kiełbasa.
Beze mnie to wiesz.
Ty jak wędzona bez wędzenia. W piekarniku. Kurczę, a jaki zapach. O Boże. Powąchaj to. Normalnie sklepowa ta. Pięknie pachnie.
No.
Nie wiem, jak osłonka zajdzie, bo tak jak powiedziałem wam, że to jest świeżynka wszystko. Hmm? Powinno zejść chyba, co? Czy nie?
No tak.
Zejdzie. Jest dobrze tu w niektórych miejscach. Jeszcze przyłapuję. Kur... Jaka dobra. Mm. Chodzi osłonka. Chodzi.
Możesz. Ty mi to specjalnie robisz.
Patrz, elastyczne. To golonka tak sprawia właśnie to, że ta kiełbasa właśnie jest tak poklejona. Kurczę. Nie będę przeklinał, ale niesamowite. Muszę powiedzieć pewną rzecz. Pamiętasz, jak kiedyś się kupowało tą krojoną szynkową z Biedry, pokrojoną?
Mhm.
To jest to samo.
Tylko pewnie musiałaby się trochę podsuszyć.
Wiesz co? Oczywiście, ona by tylko do rana poleżała, już była bardziej pomarszczona. No i ile to się... Trzy godziny studzenia. I już jak wygląda. A jakby teraz było tak, że ona by była dłużej, to by było tylko lepiej. I krojona by była tak, nie? Kurde. U nas dzieciaki to jedli przecież, nie te? Rewelacja.
Przebierzesz wreszcie tą koszulkę?
Nie przebiorę, to jest koszulka najwygodniejsza jaka jest.
No ale to załóż jakąś inną i do prania odłóż.
I jak ją wypierzesz, to ona jest przez moment nie, nie szorstka. A teraz jest fajnie znoszona. Nie śmierdzi.
No nie, ale, ale jest brudna już.
Ale jest dobrze. Ukraję sobie jeszcze kawałeczek. Plajstereczek. Ale naprawdę super to wyszło. Kurde. Żywiecka. Bajunia. A jaki, no piękna, a dziura termometra. Ale jak się fajnie, jaka, jaka ta jest konsystencja, nie?
Mhm.
Kurde. Zróbcie sobie, naprawdę sobie zróbcie. Polecam wam. Widzicie, jak to wygląda.
Super. Kochani, wszystkie przyprawy użyte do zrobienia tej kiełbasy, osłonka F I pięćdziesiąt i wszystko, ogólnie wszystko, co jest niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. Również kod rabatowy Kostrzewski dziesięć wpisane drukowanymi łącznie. Z tym kodem będziecie mieli dziesięć procent taniej. Jeśli chodzi o przepis, macie w opisie pod filmem. Składniki, jakie mięso, jakie proporcje. Boże. Najlepsza kiełbasa, jaką zrobiłem z piekarnika. Jak Boga kocham. Robiłem już szynkową, kminkową, krakowską. Ta jest najlepsza. Zróbcie się, przekonacie. Nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie i Wędzenie, Instagram TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. A czemu tak się patrzysz na mnie? Tak się...
Zobacz mi się po prostu.
Tak?
Mhm.
Mm. <laughs> Wiecie, że ze wzrokiem coraz gorzej. <laughs> Kurde.
No niestety.
Słuchajcie. Rewelacja. Jeszcze raz wam pokażę, ukroję. Można takie, takie bibułki kroić, patrzcie. To musi być dobry nóż. A jest dobry. Widzisz, jaka elastyczna? Patrzcie. Patrz. Widzisz? Kurde. Oczywiście takie coś można sobie zamrozić, można sobie próżniowo zamknąć do lodówy i bajunia. Polecam, pozdrawiam, cześć.